Siema, tutaj Gerixome i chciałem dzisiaj wam przedstawić top 10 noży według tak jakby mnie. Nie chciałbym tutaj zbytnio przedłużać, więc zaczynam. 10. skin to jest nóż myśliwski Szkarłatna sieć. On ma taki wielki czerwony właśnie, taką siecią pokryte czerwone ostrze, które po prostu pięknie komponuje się. A raz widziałem już na turnieju, bo jeden z graczy, z którym grałem, miał to w wersji Minimal Wear i naprawdę to się tak pięknie prezentuje, że po prostu chcieć, po prostu chcieć. No, następny nóż to będzie Butterfly Slaughter, czyli nóż składany. Boże święty, co ja mówię? Nóż motylkowy, rzeź. Jeżeli znajdziemy go w wersji diament, przepraszam, diamond po angielsku, diament, gdzie tutaj są linie tak ułożone, że idzie tak, tak i tak i tak, że się tak jakby nawijają na siebie, to on jest o wiele bardziej droższy i o wiele jeszcze lepiej wygląda. Jest taki bardziej czerwony jak Crimson Web, ale nie przedłużając, przechodzimy do miejsca siódmego. Przepraszam, Boże, ósmego. Na miejscu ósmym znajduje się kolejny nóż motylkowy, tym razem szkarłatna sieć. Patrzcie, ten czarny tutaj, czarna rączka obejmująca tak pięknie to pokrycie. Jest po prostu taki kontur, taki kontrast robi z tym czerwonym i to jest naprawdę pięknie wygląda. Niestety nie spotkałem się jeszcze z tym, <laughs> ale może kiedyś w ekwipunku go przygarnę do siebie. Chwila, następnym nożem będzie... Chwila, bo źle to zrobiłem. Następnym nożem będzie nóż składany Gradient. Naprawdę uwielbiam ten skin, bo już grałem z jednym gościem, mam go w znajomych, który miał ten nóż, po prostu on się tak pięknie wysuwa, tak pięknie to ostrze jest. Ach, po prostu, a on miał jeszcze tak gorzej, bo tutaj dotąd aż miał startę i nie miał w ogóle koloru, tylko miał takie dziwne. Aha, i ogólnie teraz jestem na live u Izaka. No, zminimalizowane. <laughs> Także dobra. No, nie przedłużając, kolejny nóż. Ten nóż po prostu jest tak piękny. Jak go pierwszy raz zacząłem, to pomyślałem, ach, będzie mój kiedyś. <laughs> Krawiec stal damaściańska jest to. I czasem można znaleźć, że jak są tutaj te linie, to one aż oślepiają czasem. A czasem są takie fajne, jakby tak zakolone i robią takie jakby, nie wiem, jakby to określić. Kurde. Nie wiem, kurczę, jakby to określić, ale patrzcie, że robią takie, wiecie, fu, te linie, nie? Tam takie fu, fu, fu. A to są takie byle jakie krechy. I to nieładnie wygląda, bo to tak jakby oślepia nawet rzecz można ująć. No dobrze, nie będę już przedłużał. Przechodzimy do następnego skina, a jest na miejscu bodajże piątym Karambit Tiger Tooth Factory New. Oczywiście, bo wszystkie skiny, które pokażę, będą w jakości fabrycznie nowe. Po prostu Karambit Tiger Tooth, jeżeli znajdziemy właśnie w patternie takim jasnym, a nie ciemnym, pomarańczowym, tylko takim żółtym, to jest on naprawdę pięknie skomponowany.
A podejrzewam, że mając taki nóż, to nawet jeżeli ja mam teraz ustawienia, że w lewej ręce mam wszystko, bo znowu sobie takie ustawiłem, to jeżeli ja mam w lewej ręce i mam jeszcze tak jakby wysunięte bardziej na lewo, to ja bym nawet chyba tego ostrza do końca aż tak dobrze nie widział, więc mi się ogólnie karambity aż tak super nie podobają, nie wiem czemu. Ale no muszę przyznać, że w tej topce bodajże 3 karambity aż się znalazły, więc nie podobają mi się, ale niektóre są po prostu piękne. Następny nóż to jest po prostu też nóż składany, a noży składanych jest chyba najwięcej, bo aż 4 bodajże. No ale cóż, jak są piękne, to czemu by ich nie umieścić w topce? A to jest nóż składany Tiger Tooth. Kolejny piękny nóż skomponowany. No co tu opowiadać o Tiger Toothie? No jest piękny i co będę się wypowiadał? Bo nie chciałbym tutaj tak dużo przedłużać. Chyba tego noża wam nie będę mógł pokazać, kurde. Walić to. Chwilka. Następny nóż to jest... Dobrze, już wam pokazuję. Następny nóż to jest M9 Bayonet Tiger Tooth, Tygryś Kieł. Izak właśnie go otworzył na wróżbie. Robił wróżbę przed takim spotkaniem z swoich przyjaciół szczerych, które oczywiście komentował. No i robiąc wróżbę wypadł mu taki oto Bayonet Tiger Tooth Factory New bez StatTraka. Więc no, nóż jest piękny, jak i po prostu cudowny jest właściciel tego noża. <laughs> No. Następny nóż to jest, niestety na rynku go nie ma, bo on jest po prostu no, za drogi, za piękny. Karambit marmurowy gradient. I tutaj jest w wersji pokazany, gdzie przeważa ten żółty. Niektórzy mówią, że to jest bardziej piaskowany, a ja bardziej lubię. Aha, i ta obrączka jest czerwona. A ja bardziej lubię, jak to się nazywa bodajże I Feel Ace, jakoś tak, że tutaj przeważa wszędzie niebieski, że jest pełno niebieskiego i to o wiele lepiej wygląda. Ale cóż, miejsce pierwsze u mnie zajmuje po prostu nóż trzymany obecnie przez Kennego S.A. Zawsze gdy ja oglądam go, to jest po prostu so close, so close, so beautiful. Jest to nóż składany marmurowy gradient. Nóż ten wart jest 200 euro, a jak na pierwsze miejsce, no to niektórzy mogliby się spodziewać, że więcej będzie wart. No ale po co wstawiać jakieś na siłę chamskie, takie niefajne skiny, drogie, skoro można to zastąpić lepszymi. A ja oczywiście tutaj chwalę moją AWP Cortikerę. <laughs> To jest mój ulubiony nóż. CZ skrętka. Nie no. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, nie zapomnij o łapce w górę i do zobaczenia.